Mamy takie zadanie. Kąt alfa jest kątem ostrym i sinus alfa jest równy 2/3. To ja już wypiszę. Sinus alfa jest równy 2/3. Ile wynosi cosinus kwadrat 90 stopni minus alfa? To zadanie jest takie bardzo proste, a jednocześnie trzeba pamiętać pewną rzecz. Ja celowo narysuję trójkąt. Nie jest jakoś niezbędny do tego zadania, ale chcę Wam pokazać coś. Jeżeli tutaj mamy kąt alfa, tutaj jest kąt prosty, to ten kąt będzie 90 minus alfa. Bo zobaczcie, jak tu jest 90, to na te dwa kąty też trzeba 90, a zatem ten jest 90 minus alfa. I teraz jeżeli ja tu wprowadzę jakieś litery A, B, C, to sinus kąta alfa to jest A do C. Stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciw kąta do przeciwprostokątnej. A teraz co to jest cosinus tego kąta u góry, czyli 90, oj, tu 90 stopni dopiszę, stopni minus alfa. To jest cosinus. Zobaczcie, tu mam cosinus, tu miałam sinus. Cosinus to jest długość przyprostokątnej przyległej do tego kąta, a zatem A do długości przeciwprostokątnej, czyli do C. To zauważmy, że cosinus 90 minus alfa to jest to samo, co sinus kąta alfa. Tu może napiszę wyraźnie, cosinus 90 stopni minus alfa jest zatem to samo, co sinus kąta alfa, a to jest 2/3. Czyli jak ja mam policzyć wartość tego wyrażenia, to wystarczy, że ja napiszę zamiast kosinusa 90 minus alfa mamy 2/3, ale ponieważ tutaj jest do potęgi drugiej, no to to do kwadratu, a zatem wynik jest 4/9. Tutaj podkreślę, że to na koniec żeśmy zrobili. Jeszcze raz, żeby była jasność, bardzo proste zadanie. Jeżeli sinus alfa jest równy 2/3, to cosinus 90 minus alfa też jest równy 2/3. A zatem wystarczyło tutaj 2/3 podnieść do potęgi.